Podczas dni otwartych w naszej szkole można było zobaczyć komorę chmurową, czyli prosty, ale widowiskowy i niezwykle ważny dla historii fizyki wykrywacz promieniowania. W pierwszej połowie dwudziestego wieku fizyka miała problem. Jedna z jej fundamentalnych zasad została podważona. Atom jednak nie jest niepodzielny. W środowisku fizyków i chemików była to rewolucja. Rewolucja, w którą niestety nie każdy wierzył. Przez niezwykle małą skalę tego zjawiska trudno było o widoczny gołym okiem dowód. W tym właśnie okresie jednym z najsilniejszych argumentów tej dyskusji okazała się komora chmurowa. Skonstruował ją już w tysiąc dziewięćsetnym roku szkocki fizyk Charles Wilson. Urządzenie to umożliwia zobaczenie promieniowania, a w zasadzie jego bezpośrednich skutków gołym okiem, co przyczyniło się do zakończenia sporów o niepodzielność atomu i popchnęło poszukiwania elementarnych składników materii dalej. Nie jest to jeszcze koniec. Za skonstruowanie komory Charles Wilson otrzymał w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Nagrodę Nobla. Ale urządzenie to przyczyniło się do jeszcze jednej takiej nagrody. Amerykański fizyk Carl Anderson w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, używając komory chmurowej, odkrył antymaterię, a konkretnie pozyton, czyli antycząstkę elektronu. Cztery lata później odkrył jeszcze mion, czyli jedną z cząstek elementarnych, cięższego brata elektronu. Za te osiągnięcia w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku także otrzymał Nagrodę Nobla, a czasy świetności komory chmurowej przeminęły. Została zastąpiona komorą pęcherzykową, która następnie ustąpiła miejsce jeszcze lepszym wykrywaczom, abyśmy ostatecznie mogli korzystać dzisiaj z tak imponujących urządzeń jak Wielki Zderzacz Hadronów w Genewie albo amerykański Tevatron. Teraz skupmy się na naszej komorze. Składa się ona z kilku części. Podstawa. Jest to wydrukowana na drukarce trzy D ramka, do której za pomocą kleju dwuskładnikowego przykleiliśmy pomalowaną na czarno miedzianą płytkę. Pokrywa. Stworzyliśmy ją z pięciu kawałków szkła akrylowego i wydrukowaliśmy plastikową osłonkę, aby ukryć klej znajdujący się na łączeniach ścianek. Od wewnętrznej strony na górnej ściance przykleiliśmy filc, z którego będzie ulatniał się alkohol izopropylowy. Pojemnik na suchy lód. Wydrukowaliśmy go w całości na drukarce trzy D, a od wewnątrz wyłożyliśmy styropianem. Po złożeniu całość prezentuje się następująco. Przejdźmy teraz do tego, jak komora tak właściwie działa. Jak wspomniałem wcześniej, do górnej ścianki pokrywy przyklejony jest filc nasączony alkoholem izopropylowym. Alkohol paruje i zaczyna opadać prosto na niezwykle zimną miedzianą płytkę, która leży na suchym lodzie. Tworzy nam się dosyć gęsta chmura z cząstek alkoholu, które zaczynają się skraplać. W tym momencie komora już działa.
Jeśli cząstka promieniowania przeleci przez chmurkę i wejdzie w interakcję z cząstkami alkoholu, zostawi za sobą ślad. Ślad, który dostarczy nam bardzo dużo informacji, ponieważ za jego pomocą możemy nawet określić, jaka cząstka została wykryta. To jest cząstka, która powstała w wyniku rozpadu beta, czyli jest to elektron albo pozyton. Tutaj natomiast widzimy ciężką cząstkę alfa, składającą się z dwóch protonów i dwóch neutronów. Tutaj z kolei przeleciał mion, czyli cząstka, która powstaje między innymi w naszej atmosferze i dociera do nas dzięki dylatacji czasu. Komora, pomimo prostej budowy, działa w bardzo skomplikowany sposób. Opis, który tutaj przedstawiliśmy, jest sporym uproszczeniem, dlatego w opisie do tego filmu znajdują się linki do stron, na których można znaleźć więcej informacji na temat szczegółowego działania komory. Teraz chcieliśmy opowiedzieć trochę o drukarkach trzy D, bez których nie zbudowalibyśmy naszej komory. Drukarki trzy D to urządzenia o niezwykle zróżnicowanej budowie i o bardzo dużych możliwościach w niemal każdej dziedzinie. Zaczynając od tak prozaicznych rzeczy jak wydrukowanie części do odkurzacza, która właśnie się zepsuła, aż do rzeczy skomplikowanych, takich jak budowa rakiety. Zanim zacznę opowiadać o przyszłości drukarek trzy D, warto cofnąć się aż do samego ich początku. Pierwsze kroki w druku trójwymiarowym zostały poczynione przez Charlesa Halla, który opracował proces znany dzisiaj jako stereolitografia. Metoda ta polega na utwardzeniu płynnego, żywicznego materiału przy pomocy światła U V. Modele wykonane w tej technologii są bardzo ładne, ale osiągają to kosztem wytrzymałości. Tej metody używa się powszechnie do wykonywania figurek, na przykład do papierowych er pe gów. Następnym krokiem milowym dla drukarek była technologia Fused Filament Fabrication, F D M, opracowana przez Scotta Crumba w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Polega ona na przetaczaniu filamentu przez dyszę o mniejszej średnicy, która jest nagrzana do temperatury topnienia danego materiału. Materiał ten jest osadzany na stole drukarki warstwa po warstwie aż do zakończenia druku. Druki wykonane w technologii F D M służą zarówno jako części mechaniczne, jak i jako ozdoby. Jednak aby coś wydrukować, najpierw trzeba mieć model. Modele trzy D tworzone są zazwyczaj w formacie S T L. Podstawowymi programami do tworzenia plików w tym formacie są programy C A D, takie jak Tinkercad oraz Fusion trzysta sześćdziesiąt. Pozwalają one na dokładne tworzenie, mierzenie, testowanie i analizowanie projektów przed ich drukiem. Drukarki trzy D są wykorzystywane w branżach takich jak architektura, inżynieria, przemysł kosmiczny, medycyna czy gastronomia.
Dzięki możliwości drukowania z różnych materiałów takich jak A B S czy P L A można balansować pomiędzy wytrzymałością, funkcjonalnością oraz estetyką modelu. Drukarki umożliwiają również personalizację produktów, co pozwala na tworzenie unikalnych rozwiązań i dostosowanie ich do naszych indywidualnych potrzeb. Technologie druku, które wymieniliśmy, są aktualnie najpopularniejsze na rynku, ale oczywiście istnieje dużo innych sposobów działania drukarek. Już dziś istnieją drukarki, które potrafią drukować domy. I to w o wiele lepszym czasie niż budują je ludzie. Warto też wspomnieć o dokonaniach druku trzy D w podboju kosmosu. W tym roku firma Relativity Space wysłała praktycznie w całości wydrukowaną rakietę Terran jeden na granicę kosmosu. Rakieta ta co prawda nie osiągnęła orbity, ale przetrwała Max Q, co i tak jest krokiem milowym dla technologii druku trzy D. Warto też wspomnieć, że drukarki trzy D będą dostępne do użytku uczniów w naszym liceum. Będzie można nauczyć się obsługi drukarki i realizować za ich pomocą rozmaite projekty.